Straszne świnie, hienodony i amficjony, tygrysy szablozębne i niedźwiedzie krótkopyskie, przerażające ptaki oraz wilki. Wszystkie te stworzenia przez pewien czas były głównymi drapieżnikami i królowały na kontynentach amerykańskich. Jeden kontynent jednak był zamieszkany przez zupełnie inne istoty. Jesteś na kanale Atlas i w tym wideo dowiesz się o prehistorycznych stworzeniach, które panowały w Australii. Australia. Ten kontynent otoczony oceanami od milionów lat stanowi wspaniałe laboratorium eksperymentalne dla procesu ewolucji. Tak jak i teraz Australia jest domem dla ogromnej liczby zwierząt, których nie ma nigdzie indziej na naszej planecie, tak samo było w czasach Plejstocenu, 1,5 miliona lat temu. Głównymi ssakami tutaj były torbacze, a jednym z głównych drapieżników była olbrzymia mięsożerna jaszczurka o nazwie megalania. Był to największy gad na Ziemi od czasów tyranozaura Rexa. 1/3 tony śmiercionośnej, zimnokrwistej mocy. Było to coś tak dużego i potężnego jak krokodyl nilowy, tylko szukającego żeru w środowisku lądowym. Ciało megalanii to same mięśnie i grube kości. Były pokryte niewiarygodnie twardymi łuskami, które we wnętrzu miały kostne fragmenty. Jej czaszka była uzbrojona w mnóstwo zębów. Każdy z nich miał pikowane krawędzie. Przypominał więc nóż do steków. Mocno zbudowana czaszka megalanii była przystosowana do atakowania, przytrzymywania i wyrywania dużych kawałków mięsa z ciała ofiar. Jej ugryzienie powodowało ogromną utratę krwi i zwykle nie dawało ofierze ani jednej szansy na przeżycie. Według obliczeń różnych naukowców, długość dużych przedstawicieli tego gatunku wahała się od 4 do 9 metrów, a masa od 300 kg do nawet powyżej 2 ton. To był bardzo skuteczny drapieżnik, który mógł wyczuć ofiarę lub odór rozkładającej się padliny z odległości co najmniej kilometra. Jak i współczesne węże i jaszczurki, megalania miała rozwidlony język, który był niezwykle czułym czujnikiem. Zapach zdobyczy składa się z wielu maleńkich cząsteczek chemicznych, które są pozostawiane przez zwierzę i unoszą się w powietrzu. Niektóre z nich opadają na język jaszczurki, a ponieważ jest on rozwidlony, jedna z końcówek znajduje się bliżej ofiary i z tej strony do pyska trafi więcej cząsteczek. Jednak wielkie rozmiary megalanii sprawiły, że można ją było łatwo zauważyć, nawet z daleka. Dlatego polowała na zwierzęta z zasadzki. Ta gigantyczna jaszczurka potrafiła wykryć ofiarę, pozostając niezauważoną. Dzięki niezwykle superczułemu mechanizmowi, znajdując się w krzakach lub wysokiej trawie, megalania mogła wizualizować otoczenie, nie widząc go.
Podobny mechanizm jest obecny u krokodyli i pozwala im wyczuć ruch ryby w bardzo mętnej wodzie. Te narządy zmysłów rozmieszczone wzdłuż żuchwy i szczęki pozwalały jaszczurce, trzymając pysk na ziemi, poczuć wibrację w miarę zbliżania się ofiary. W każdej z tych jamek znajdowało się zakończenie nerwu, co pozwalało ustalić z odległości prawie 15 metrów, czy ofiara jest wystarczająco duża, żeby ją zaatakować. Uważa się, że w czasie jednego posiłku megalania mogła pochłaniać ilość pożywienia odpowiadającą 80% masy swojego ciała, a najbardziej z kolei pożądaną ofiarą był procoptodon, olbrzymi kangur, który mógł osiągać nawet 2 metry wysokości i ważyć około 240 kg. To był największy kangur, jaki kiedykolwiek żył na ziemi. Oto kość udowa współczesnego kangura. To zwierzę mogło ważyć około 50 kg, a oto kość udowa gigantycznego kangura. Kiedy dochodziło do starcia tych dwóch zwierząt, wszystko mogło się wydarzyć. Gigantyczny kangur to nie tylko jedzenie, ale też niebezpieczny wróg każdego stworzenia, które go zaatakowało. Tak jak ich współcześni krewniacy, opierały się na ogon i broniły się potężnymi tylnymi łapami. Mimo iż tylne łapy tego kangura miały potężną moc, mogły one tylko na chwilę ogłuszyć megalanię. Współczesny waran może biec z prędkością około 20 km na godzinę, podczas gdy kangur około 50 km na godzinę. Prawdopodobnie podobna różnica była między megalanią i prehistorycznym kangurem. Jednak ze względu na dużą wagę i wymiary, cielsko kangura rozpędzało się bardzo powoli, co czyniło go niezwykle bezbronnym, dopóki nie przyspieszy. A megalania, chociaż była ogromna i masywna, to prawdopodobnie mogła błyskawicznie przyspieszyć i długo ścigać ofiary. Naukowcy uważają, że miała ona naturalną pompę, podobnie jak współczesne warany, która pompowała tlen do jej ciała, tym samym pozwalając jej na utrzymanie wysokiej prędkości na długich dystansach. Mimo całej swojej mocy, gigantyczny kangur nie był godnym rywalem dla jaszczurki. Uważa się, że megalania mogła zabić nawet olbrzymiego diprotodona, największy torbacz, jaki kiedykolwiek żył na ziemi. Diprotodon osiągał około 2 metry wysokości i 3 metry długości, a jego waga mogła wynosić około 3 ton. Niektórzy naukowcy wierzą, że ten gigantyczny rozpruwacz miał tajną broń, dzięki której mógł poradzić sobie dosłownie z każdą zdobyczą, w tym z tym olbrzymim torbaczem. Jad. Gdy waran z Komodo gryzie swoją ofiarę, siła nacisku wpycha jad do jego paszczy, gdzie miesza się on ze śliną. Następnie trująca mieszanina dostaje się do rany ofiary. Jeśli współczesne warany mają trujące gruczoły, to prawdopodobnie megalania także mogła wydzielać jad. W rzeczywistości megalania była wielkim, potężnym waranem, jego najbliższym krewnym.
Całkiem możliwe, że trujące gruczoły były tajną bronią, która pozwoliła megalanii zabijać ogromną zdobycz. Nie była jednak jedynym drapieżnikiem w Australii. Dzisiaj największy lądowy drapieżny ssak na tym kontynencie to dingo, dziki psowaty wielkości przeciętnego psa. W plejstocenie z kolei najniebezpieczniejszym ssakiem było dziwne zwierzę zwane lwem workowatym. Pomimo nazwy nie był lwem i nie miał nawet nic wspólnego z kotami. Bestia była dalekim krewnym wombata i koali. Lew workowaty miał około 1,5 metra długości i ważył mniej więcej 150 kg. To było stworzenie o połowę mniejsze od tygrysa i agresywne tak jak osaczony opos. Było to zwinne i przebiegłe zwierzę, wyrachowany drapieżnik, który dzięki swoim ostrym i dużym pazurom dobrze wspinał się na drzewa. Atakował zwykle z powietrza, rekompensując w ten sposób małe rozmiary. Jego elastyczne kończyny przednie pozwalały mu chwytać ofiarę i przyciągać ją do siebie. Ten drapieżca był przystosowany do walki w bliskim dystansie. Jego ugryzienie było niezwykle silne, a zęby synchronicznie zaciskały się wokół gardła ofiary. Przednie siekacze służyły do przetrzymania i duszenia zdobyczy, natomiast szerokie, ostre zęby przedtrzonowe rozcinały mięso. Połączenie tych wszystkich właściwości sprawiło, że lew workowaty był śmiertelnie niebezpiecznym przeciwnikiem i jedynym zwierzęciem na australijskim kontynencie zdolnym do stawienia czoła megalanii. Zazwyczaj te drapieżniki unikały się nawzajem, ale polowały na tę samą zdobycz, a ich świat się zmieniał. Widząc megalanię, lew workowaty prawdopodobnie rzuciłby się jej na kark. To byłoby zacięte starcie dwóch gladiatorów. Nawet megalania nie była bezpieczna przed śmiertelnym chwytem za gardło. Jednak miała ona też inne metody obrony, na przykład ogon. Jedno uderzenie ogonem mogło spowodować bardzo poważne obrażenia, a gdyby ugryzła lwa, byłby w dużych tarapatach. Lwa workowatego, choć był silnym i niebezpiecznym drapieżnikiem, nie można porównywać z megalanią. Biorąc pod uwagę wszystkie jej cechy, megalania wygrałaby tylko dzięki swoim rozmiarom. W świecie ciepłokrwistych ssaków ten potworny gad królował na ziemi. Australia to jedyny kontynent na planecie, gdzie po zakończeniu ery dinozaurów panowały zwierzęta zimnokrwiste. Przyczyniła się do tego izolacja Australii i jej gorący klimat. Przed ponad milion lat megalania przemierzała ten kontynent, zabijając prawie każde zwierzę na swojej drodze. Dzięki za oglądanie.